Cześć, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli, witam was wszystkich. Dzisiaj będziemy się bawić w Need for Speedzie bardziej niż bardziej konkurować, ponieważ jak wiecie mamy naszą piękną Mazdę zrobioną i dzisiaj w dzisiejszym odcinku będziemy się na pewno bawić, jeżeli chodzi o strefy driftu, ale również poodkrywamy sobie trochę graffiti, porozwalamy trochę flamingów i tak dalej, i tak dalej. Takie zwykłe graffiti. No i spróbujemy jakieś nagrody sobie pozbierać, jak widzicie w prawym górnym rogu to jakiś neon, czerwono, o boom, czerwono-zielona fala i tak dalej, więc co, lecimy od razu bez gadania na pierwszą misję driftu. Dobra, tam na mapie coś było, ale tak naprawdę to tutaj mamy jakąkolwiek, a właśnie tak zaczniemy sobie. Dobra, lecę póki co, lecę, dobra, nie ma problemu. 15 koła do zrobienia, to stawiam, że 30 to będzie prawdopodobnie bariera ta na 3 gwiazdki. O nie, może nawet być więcej. Nie wiem, czy to zrobię. Dobra, mamy 40 koła, ale meta jest tutaj dosłownie tam. Więc na spokojnie raczej to się uda. No i tak dzisiejszy odcinek będzie wyglądał. Król driftu pokaże dzisiaj, jak się jeździ. Dlatego oglądajcie ten odcinek do końca. Tak, król driftu. <coughs> Ta. Także dzisiaj, w dzisiejszym sobie odcineczku będziemy sobie śmigać tutaj strefy driftu, jak wiecie. O, tam chyba widzę jakąś strefę driftu, oho, ho. Całkiem to w ogóle przypadek, nie wiem, że coś takiego się stało, nie wiem, skąd tu dwie gwiazdki się pojawiły. Ty, od której strony ty wjeżdżasz, gościu? Ale jestem głupi. Wehikuł czasu, dokładnie tak. Cyk, dobra, teraz nie powinno być problemu, tylko muszę się bardziej skupić na tym drifcie. Dobra, chyba się udało. Mam nadzieję, że tylko nie zejdzie. Dobra, nie zeszło. Bardzo dziwna trasa, dlatego może sprawiło mi to lekką trudność. Ej, w sumie też dzisiaj sobie troszeczkę trochę kaski sobie zarobimy. No, bo tutaj po 6 koła, no to czemu nie? W sumie lećmy, lećmy. O, ty, ruro. Flaming, flaming, flaming. O, prawie, ty, hopie, flaminga chciałem. Ja chcę flaminga, nie ma innej opcji. Normalnie flaming i tylko to się liczy. Raczej wjadę. Jak nie wjadę, wjadę to w tego flaminga i to raz, dwa, pyk, pięknie. Co trąbisz, lamusie, pa jak się driftuje, tak się driftuje w tej gierce. Proszę bardzo, what the shit. Ty, a ja dwa mnożnika? Ja nie chcę dwa mnożnika, daj mi trzy mnożnika. Możemy gadać o biznesach. Dobra, tutaj lewo, prawo się troszeczkę pobujamy, to też trochę punkcików wpadnie. Właściwie chyba za lewo, prawo najwięcej wpada, plus jeszcze właśnie takie zakręty jak ten. Proszę bardzo, tutaj wpadło milion punktów. No i mamy tam mnożnik na 4, nie wiem, czy poza czwórką się da? Nie, chyba się nie da już więcej niż czwórka. Ominięto punkt kontrolny. Proszę bardzo, tak się wjeżdża na metę. Pięknie. O, czy ja tutaj widzę rampę? Dokładnie tak. O, ty chłopie, zabrakło niedużo, ajajaj.
A. Pamiętajcie, że nigdy się nie można poddać, cokolwiek by to nie było, także no głupi przykład gierka, ale wiecie, w życiu ogólnie się nie poddawajcie nigdy. I zrobicie coś takiego za drugim razem, jeżeli się nie poddacie. No i proszę bardzo, i uderzycie w kamienie, nie uderzycie, jak widzicie, albo może tam leciutko uderzycie, ale to nieważne. Graffiti, dzień doberek, proszę bardzo. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, jest! 82 metry, wow, ale fajnie. W ogóle dobry humor mam. W ogóle muszę się wam też czegoś zwierzyć. Miałem ostatnio taki przypadek, no ja to nagrywam, nie będę z wami tutaj szczery, żeby nie było. 5 listopada ten film pewnie zobaczycie 10. O kurczaczki, ty, co się stało? Pewnie go zobaczycie tam, no za tydzień dopiero, bo mam trochę filmów na zapas nagranych. Ale miałem taką nieprzyjemną czy przyjemną, no na pewno bardzo taką, że cierpieliśmy z moim ziomeczkiem i po prostu, że tak powiem, ziomek nas jeden zostawił, a i poszedł sobie za dziewczyną, że tak powiem, która nie są razem ani nic, tylko po prostu, no przyjaciółka i on też był naszym przyjacielem przez 2 lata, z nią przez 2 miesiące. No i tak jakby, no czuliśmy, że nas zostawił. I tam była kłótnia, on w sumie ją zaczął, ale to nie jest ważne, okej, w miarę tam sobie, no nie, to pokojowo nigdy już chyba nie będzie, ale wiecie, nie było jakiegoś takiej złej krwi. A za to po prostu od tego czasu, jak mieliśmy tą kłótnię, jak tak dużo bólu nam to zadało i tak dalej, no to przestawiłem sobie mindset jakoś w głowie i pamiętacie, jak wam w pierwszym odcinku Arka Ragnaroka mówiłem, że jest ciężko mnie w życiu, że tak dalej, że może nie być takiej energii i to było ciężko, ale szczerze po przestawieniu sobie tego mindsetu w głowie od tygodnia jestem po prostu, ale mu wywaliło, od tygodnia po prostu jestem szczęśliwy, naprawdę szczęśliwy, że wiecie, nie mówię, że cały czas jestem szczęśliwy i tak dalej, ja po prostu czuję się szczęśliwy i nie miałem czegoś takiego nigdy i po prostu co by nie było w waszym życiu, nigdy się nie, o kurwa, nigdy się nie poddawajcie i naprawdę walczcie o to, bo wasze życie, jak się uda wam znaleźć ten problem, czy po prostu odnaleźć samego siebie, to naprawdę wasze życie będzie na wyższym poziomie i ja teraz się po prostu czuję szczęśliwy i mam dobry humor i wszystko i naprawdę, no, <laughs> szczęśliwy jestem, po prostu. Pium. Flaming. I drift, co prawda z dołu do góry. Co? Drift z dołu do góry, czyli ten trochę gorszy, no na pewno byłby cięższy, bo od góry to trochę łatwiej pewnie byłoby śmigać te drifty, ale dalej wydaje mi się, że jak będę śmigał ciągle lewo, prawo, nie, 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 tylko nie z trasy, tylko nie z trasy, fuck. To się uda, nie? No! No nie udało się, nie udało się. A tu przy okazji wracając pod tamtą strefę driftu, tu jest jeszcze jakaś, więc może się ją uda zrobić. A może lepiej ją będzie zrobić od góry też, wydaje mi się, że tak. Bo ta od dołu no nie wyszła mi już po pierwszym slajdzie, bo powinienem się bujać na boki, ale tu będzie ciężko się bujać na boki, więc po prostu zrobimy te dwie tak jedną po drugim, zaraz od góry. O to się, ty, ale żem skoczył. No i żem se zdupcył grer. No super, fajnie.
Nie chcecie wjeżdżać, nie chcecie wiedzieć, ile stąd wyjeżdżałem. Mamy drift, teraz zróbmy go perfekcyjnie, mam nadzieję, czyli też muszę się bujać na boki. Ale podczas tego driftu myślę, że no wiadomo, muszę się na nim teraz skupić, ale tak wiecie, no Jak? Jak? Powiedzcie mi jak. Ty, odnalazłem chyba stację. Jeee, ale jestem kotem, właśnie sobie ją chciałem naprawić. I się udało ją odnaleźć, zajebiście. Dobra, no i nasza Honda jest naprawiona, nie ma problemu. Kocz! A, to żem skoczył, dobra. Teraz tu trzeba dobrze tylko wjechać w ten drift i powinno być całkiem... No nie wypadnij, tylko Czy ja mogę spytać, o co w tej grze chodzi dzisiaj? Dobrze, po raz 572 witam w strefie driftu. Dzień dobry, dzień dobry, nie dotknij. No i dotkłem, dobra, nie, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Dobra, mam... No, co ty robisz, Honda, ty, opie? Op, co się kręci, bączki se robi. Dobra, nie wiem, czy się uda, musi się udać. Jak się nie uda, to naprawdę się będzie źle. Ale raczej się uda, no chyba, że nie, no to może po prostu... O, blisko przeszkody, pika-pik moją przeszkodą, ale w sumie kupę mi to dało. Dobra, robimy to jeszcze raz od nowa. Dzień 1400, no... <laughs> Nie. Wiem, jaki błąd popełniam, mam nadzieję, że się podobał, jak to się nazywało, okres, ten okrzyk godowy Parazaura. Mam nadzieję, że na pewno się podobał. Dobra, teraz zróbmy to w stylu kobry. Czyli naprawdę takim, że no nic, że mucha nie siada, stary. No zobacz, zobacz, już jest prawie jedna gwiazdka, a to dopiero nie pierwszy checkpoint, więc na pewno teraz się powinno udać. No i dobra, dajcie mi się skupić może.
5 minutes later.
Mhm. No pod koniec! Nie mogę! Naprawdę, no nie mogę! Kurwa, czekaj. Jakiś papa, pupa, papa. Kurwa, no to pasza, pasza. Mordeczki, ja kwestionowałem serię z Ridera, Bike Ridera, z tego, z Xboxa, ale szczerze, ja nie wiem, czy mi psycha nie siądzie, to miała być taka seria i może dalej ją zrobimy, więc nie będę może wam spoilerował, nie, nie, no nie mogę! Fokus. Nie, no co? Ale czemu tak robisz dupą? Nie kręć tak tyłkiem, proszę cię. Nie no, stary stół! Teraz to jest to na pewno. To co, teraz? No nie, jak wypadam z trasy, jak? Ale czemu? Ale czemu?
Mordeczki, mamy to. Jeszcze nie całkowicie, ale no raczej się to już zrobi, prawda? Dobra, mamy to. Ja pierdzielę! Definitywnie mogę wam gdzieś tam pokazać potem screena z nagrania. Pół godziny robiłem ten drift. Tu jest kolejny, prawda? Jest czy nie ma? Jest, dobra, tam na tym. Pół godziny robiłem ten drift. Pół godziny. I wiem, że moim problemem było to, że za bardzo gaz naciskałem w pewnych momentach i że to, wiecie, to nie jakoś gra, ale to, że czasami no co tu się stało? Okej. To, że czasami wylatywałem z trasy, to zróbmy go od razu od początku. To, że czasami wylatywałem po prostu z trasy, to było tak tiltujące, że ten drift był w pewien sposób źle zrobiony, ale okej, dało się go zrobić i to po prostu mój no skill tutaj problemował. Ale oczywiście król driftu zrobił drift i to początki króla driftu, ale król driftu już jest królem driftu, więc no. Dobra, ty 10 koła, ona jest goła, dobrze. 65 koła? Człowieku, ja tu 65 koła nigdy nie zrobię. Aj, dobra, dobra, dobra. A, 65 koła to jest pewnie 3 gwiazdki, dobra, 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 spoko, to zrobimy. Nie. W drifcie tutaj trzeba się po prostu bujać lewo, prawo i blokować to cały czas. Jakby mi chciało obrócić Mazdę, Hondę. Jezus Maria, no powiedziałem dobrze i nagle nie powiedziałem dobrze, no super. Dobra, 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 mamy to, pięknie. Ja pierdzielę, ty, obsrałem gacie, naprawdę już pod koniec, dobra, łatwo. Mamy już dwie strefy driftu, jedną robiłem pół godziny, drugą 2 minuty, ale to przymrużmy oko. Wessać, strefa driftu 100%. Dzień dobry, panie policjancie, ja tu tylko na drifty przyjeżdżam. No i dzień dobry, niech pan policjant ogląda, co tu się teraz będzie działo z tym torem, z tą misją. Bo to będzie, no przykro mi, ale dominacja, deklasacja, penetracja. A myślę, że za takie rzeczy to już pan policjant może aresztować. Czemu ja w ogóle takie rzeczy gadam, Boże, to jest dziwne. Dobra, no dobra, pięknie zrobione, pięknie, wszystko po prostu ideolo. O! Ta, nie obyłoby się bez wpadnięcia do wody, po prostu bez jakiejś wpadki w odcinku. Ale to nie ma znaczenia w momencie, w którym skaczesz i rozwalasz billboard. Bilbo? Ja mam nadzieję, że pan policjant widział, jak ja tutaj świetnie śmigam. Czy pan policjant... Co? Tu nie ma kierowcy. A dobra, jest kierowca, dobra. Już miałem takie... Uuu, mroczna tajemnica Need for Speeda, auta policyjne bez kierowcy. Dokładnie tak. Graffiti, to jakie ładne. Pyk, pyk, proszę bardzo, nie ma problemu. Przeskocz! Dobra, tak tyłkiem jeszcze nigdy nie wszedłem w nią. Znaczy, dopiero udało mi się tak dziwnie tyłkiem po prostu wyjechać, ale teraz... O Boże, ty, ale klapa. Dystans 6 metrów. Ej, 59 na 60! No nie! Bez problemu. O, dobra, jednak z problemem, bo źle pojechałem. Dobra, tak się ciągnie drifty. Ja cię nauczę, jak się ciągnie. Patrz, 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 nie patrz, nie patrz, nie patrz. Dobra, patrz jednak. O! O! Nie!
Nie mogę. Czy król driftu też sobie czasami może odpocząć od driftu, czy nie? Stary, jak chcesz zostawić strefę driftu, to 15 minut to trwa. Jak nie chcesz, robisz to przez przypadek, to tak o, nie ma problemu. O, to był dobry... O, ale żebym w nią wszedł. Dobrze. O! Dobra. Jest dobrze. Będzie, było, będzie, było. Szatanico. Ja cię zaraz ominę, ty! No nie rób takich rzeczy, nie gadaj. Wiesiek, nie gadaj. Cyk, król driftu nigdy nie bierze wolnego, bo nie musi. Full peace! Panie policjancie, ja tutaj tylko 10 na godzinę jadę. Witam, witam pana Graffitiego, ale świnka fajna. To też ciebie kiedyś zaliczę, kochanie. Jeżeli możesz zrobić coś teraz, to nie odkładaj tego na jutro, proszę bardzo. Lekcje życiowe by OliKill, nie ma problemu i dzięki temu przypomniałem sobie, że miałem wam kontynuować, w sensie zacząłem przy tym cholernym, haniebnym drifcie wam mówić o tym, że zawsze się możecie podnieść po czymś i wiadomo, no nie będę wam tu prawił morału, bo to nie ma być motywacyjne, tylko bardziej takie, żeby was wesprzeć, że nawet w złym momencie, kiedy już jakby no nie ma jakiejś nadziei, wiesz, po prostu wiem, że ja może do złego punktu przychodzę i no wiadomo, pewnie pewna większość osób tutaj może po prostu być chillowa i taka jakby, no oglądacie sobie wyścigi na YouTubie, jak gościu sobie gra w grę i raczej dla fanu mnie oglądacie, no to raczej nie macie może jakichś problemów i tak dalej, ale jeżeli kiedykolwiek byście jakoś się czuli samotni, puści w środku, taka depresyjne po prostu uczucia, to nie wiem, mi pomogło zajmowanie się cały czas czymś i naprawdę posiadanie kontroli nad swoją głową, nad tym, co myślę i nad tym, co jak patrzę na daną sprawę i naprawdę, no, muszę przyznać, że dużo mi to pomogło, tak jak to graffiti pomogło mi w tym, żeby zdobyć nowy dekal. Okej, dobra, tylko się nie wpierdzielić w karetkę. Mówię coś, no nie w ambulans, nie w ambulans, tylko nie w nie, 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 nie. Zdarza się. Nie, że to był najłatwiejszy drift świata, a ja go drobię, nie wiem, naprawdę go kaleczę, jakbym naprawdę nie miał kół w samochodzie, naprawdę, no bez kitu. Nie ma opcji, że go już zrobię teraz, ale dobra, nie ma co się poddawać. Dojedźmy chociaż do końca i go zacznijmy od nowa. Niech mi ktoś powie, jak z takiego kupska dwie gwiazdki weszły. Pograłby sobie w ogóle w takie Aquadelic na przykład, ale by było fajnie w takie Aquadelic na przykład pograć po latach. To jeszcze taka gierka dzieciństwa, he? Dobra, byku, dwa w jednym, zbieram graffiti taka podczas driftu. Jest tak turbo prosty drift, a robię go trzeci chyba raz teraz.
Dobra, to podejście już czuję to, wiecie, czasami czujecie po prostu już tak na plecach oddech przeciwników, tutaj może tego nie czuję, ale czuję po prostu wewnętrznie, że to jest to. No i zobaczcie, że ja już mam dwie gwiazdki, a nawet chyba w połowie driftu nie jestem, więc no rozpieprzamy system teraz. I też wiecie co, mordeczki, tu nie chodziło mi może o to, o takie emocje względne, czyli na przykład takie emocje jak to, że się wkurzyłem na to, że mi nie wychodziło w gierce, bo to nie ma nawet znaczenia. Bo wiadomo, może to spieprzyć dzień, jak się wkurzycie i tak dalej, ale to jest tylko dzień. Tu bardziej chodziło o takie uczucie mi takiej depresji przewlekłej, takiego może, no wiecie, z czegoś takiego bardziej cięższego. Nie mówię tu o takich jakichś prostych turbo rzeczach, ale bardziej o takich, no trochę głębszych, jak macie jakieś, nie wiem, po prostu naprawdę taką pustkę, taką samotność i tak dalej, no to wtedy nawet da się to jakoś obejść. I naprawdę jak ja to obszedłem, to dużo łatwiej jest w ogóle z każdym jakimkolwiek problemem się mierzyć i no wiecie, nie będzie czegoś takiego, że nie wiem, teraz squituję, bo mówię to jakby nie squituję, że o YouTubie, no to nie będzie czegoś takiego, że squituję, bo tak, tylko wiecie, no lecimy cały czas progresywnie i lecimy po sukces, nie? Ale oczywiście przed sukcesem na YouTubie musimy być sukcesywnymi królami driftu. What the shit, ty, ten drift był dobry. Ja tu mam jakieś w ogóle powalone kółko robić. No dobra, nie ma problemu. Myślę, że na spokojnie ten drift jest do zrobienia, bo to bardzo dobra trasa jest szczerze do takiego driftowania względnego, bezwzględnego. Co tu się dzieje, ty gościu, co? Co? Dobra, tutaj bym sobie tylko graffiti wziął. No to żem se wziął, do dupy sem se go wziął. No fajnie, fajnie. O to shit, ty! O to shit, ty! Co to się w tej grze dzisiaj dzieje? Dobra, próbowałem z całych sił to 90 kafla zrobić, ale to nie jest wcale nic ciężkiego, więc zrobimy to po prostu jeszcze raz. Nie wierzę, że mam najlepszy samochód w grze chyba. No dobra, może na pewno są jakieś lepsze do driftu, ale naprawdę cudowny samochód do driftu i dalej kaleczę te drifty, no to się nazywa bycie królem driftu, nie? O! Graffiti! No to żem se kuźwa zebrał graffiti. Miałem zebrać graffiti, zmieniłem kamerę, ta. Dobra, weź mi te drifty na nowo, zacznij, bo ja to nie wiem, weź mi to skasuj z internetu i... Dobra, szybki shower. O człowieku, zebrałem drift robiąc 4 kapla. Dobrze, tak to się robi. Dobra, na szczęście ten już się uda na pewno. Co chciałem powiedzieć? No niestety, ale chyba ten odcinek może się nie nazywać Król Driftu, a raczej Kaleka Driftu, bo trochę kaleczę szczerze ten drift. Ale to myślę, że praktyka i dojdę do wprawy, myślę. Jak... Nie! No chyba 40! Ja już tego nawet nie będę komentował, naprawdę. Uda się! Kok! Klok! No nie mogę!
No nie no, pierdolnie mnie coś, pokaż, jak jedziesz, a nie! Znaczy, Boże, co ja gadam, no nie wiem, co ja gadam, bo nie mogę w tą grę już, no naprawdę. Psycha mi już dzisiaj siada. Król driftu? Król driftu to będzie jak, nie wiem, spędzę na tym drifcie 500 tysięcy godzin, teraz to jest kaleka totalna, no sorry, ale no taki nubek ze mnie, no. No nie mogę, no naprawdę. <laughs> No nie, jak? Powiedz mi jak? Powiedz, że się uda. Uda się! Udało się! Janek, mamy to! Mati! Mati! Dzwoń do Matiego! Dawaj, dawaj, dzwoń do Matiego, bo ja nie wytrzymam! Udało się, udało się! Lecimy! Stary, nic mnie nie pokona. Czuję się tak powerful teraz, że no stary, no nic mnie nie pokona. Jestem niepowstrzymany. Nie! Oj, ciul, no super, to fajnie, powstrzymał mnie jakieś gówno. Ale to nie znaczy, dobra, to znaczy, że resetuj, kasuj to z internetu, kasuj, resetuj. Ale jak jeździsz? No bo nie będę jakimś trawanem się ścigał, czaisz to? Proszę bardzo. Gdy mnie chyba w tym tunelu jeszcze nie było, ale zajebisty tunel. Czekaj, bo tam był flaming. Nabieramy naprawdę ciepłych prędkości naszym tym. What the shit? Lecę, lecę, lecę po milion! No, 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 no! Pyk! Ile to poszło? 106, dobrze, 106 metrów. Tak, to był drift na koniec. I co? Nie mogę powiedzieć, że ten odcinek był turbo udany, ale zrobiliśmy dużo z tych stref driftu. Moim planem, tak wam tylko powiem, jakie miałem ambicje na dzisiejszy odcinek, zrobić wszystkie albo 90-80% stref driftu, bo za to jakąś tam furkę można ciekawą wyrwać. Właśnie sobie zobaczmy jaką. Wyszło jak wyszło, nie było za dobrze, ale no podszkolę się i kiedyś będę królem driftu. Zobaczycie, to na waszych oczach się stanie, że będę driftował jak Bóg. 225 koła! Yes, baby, możemy sobie kupić, co se chcemy, naprawdę, no. To mi się podoba akurat. Dobra, proszę bardzo, zobaczmy. 3, główna kampania i... O, 3 gwiazdki we wszystkich strefach driftu. MW M4 GTS 16 z 2.16 po prostu. Świetne, podoba mi się bardzo. Siemano!